Wyobraźcie sobie, że do budowy tego domu nie został użyty ani jeden gwóźdź. Ja nazywam się Lucek, a ten kanał to Młynarscy Nieruchomości. Za chwilę wspólnie zobaczymy dom w Zwardoniu. Historia domu zaczyna się w latach pięćdziesiątych. Sam budynek został wykonany z bali drewnianych, ciosanych ręcznie, a podmurówka wykonana z kamienia naturalnego o grubości aż sześćdziesięciu centymetrów. Co prawda od tego czasu dom zmienił już właściciela, ale zachował swój niepowtarzalny urok i klimat. Działka ma powierzchnię prawie osiemnaście arów i jest w całości ogrodzona. Na działce mamy ogród, sad, ogród warzywny, do tego wiatę na drzewo. Jeśli chodzi o media, to poza prądem mamy tutaj przyłącze kanalizacji i wody. Dodatkowo woda jest dostępna z własnej studni. Internet światłowodowy.
Do nieruchomości dostaniemy się drogą asfaltową, czyli zimą nie będzie problemów z dojazdem. Gdy już jesteśmy na działce, na dole mamy utwardzony plac i garaż. Wchodząc do środka, pierwsze co rzuca się nam w oczy to ta wielka konstrukcja, czyli po jednej stronie mamy tutaj taką tradycyjną kuchnię opalaną drewnem, ale spokojnie, po drugiej jest też kuchnia nowocześniejsza z płytą indukcyjną, piekarnikiem, a nawet znalazła się tutaj dwuskrzydłowa lodówka. Idąc dalej, mamy tutaj sporą, otwartą przestrzeń z dużym, wygodnym stołem dla wszystkich mieszkańców i gości. E, idąc dalej, część dzienna, salon. E, wracając do konstrukcji, po drugiej jej stronie mamy tutaj kominek. Kominek z rozprowadzeniem ciepła i na dole, i na górze. Także rozpalając w kominku możemy się cieszyć tym ciepłem wszędzie.
Idąc dalej, docieramy na górę, gdzie w pierwszym pomieszczeniu właściciele urządzili wygodną strefę do pracy zdalnej. Następnie po mojej lewej stronie mijamy łazienkę i przechodząc tym małym korytarzem dalej wchodzimy do sypialni. Dodatkowo mamy do dyspozycji duży taras z pięknym widokiem na las i na najbliższe otoczenie, między innymi Zwardoński w odległości pięciu minut samochodem od nas, a także Aquapark Istebna w odległości piętnastu minut i liczne szlaki turystyczne rozpoczynające się tuż za domem. Jak widzicie, nie brakuje tutaj miłych miejsc do spędzania czasu latem, ale co robić zimą? Przenieśmy się na dół. Bo tutaj czeka na nas taka oto piękna nowa sauna fińska. Oraz sauna na podczerwień. Kończymy powoli naszą wizytę w tym klimatycznym miejscu. Jeżeli spodobała Wam się ta nieruchomość, to zapraszamy Was do kontaktu. Obserwujcie naszą stronę internetową, media społecznościowe i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia.